No i jesteśmy w Drim Car przy kolejnym ciekawym samochodzie, a mamy do czynienia z Mazdą CX-5 rocznik 2023. Samochód trafił do nas na usługę konserwacji. Jest to SUV, a najczęściej wybierana wersja usługi dla SUV-ów? Tak. Jest to miks materiałów, woski suche w płycie podłogowej, tam gdzie zabezpieczamy i odizolowujemy płytę od wilgoci, wody i soli, tam gdzie jest zabudowana od spodu, jest potraktowana właśnie tym materiałem, a miejsca, gdzie jest narażona na uszkodzenia mechaniczne, tylne podłużnice, nadkola, wszystkie cztery, listki progowe są obrabiane masami polimerowymi. Fartuchy i kurtyny, które są już teraz zamontowane tylko i wyłącznie dla kwestii estetycznej, by odciąć ładnie masy polimerowe na równo od reszty płyty podłogowej i przygotowanie całego podwozia, jeśli chodzi o detale, tak jak to jest zrobione w każdej naszej usłudze, czyli wyizolowanie wszelkich elementów, na których nie powinna się znaleźć konserwacja. Tak właśnie się prezentuje. Wszystkie cztery nadkola są oczywiście obrabiane tymi masami polimerowymi, co poprawi walory akustyczne tego samochodu. Troszeczkę wygłuszy nam ten szum kół, który się będzie wydobywał, a dodatkowo zabezpieczy i wyizoluje właśnie od tych uszkodzeń mechanicznych. Także już prezentowany samochód z masami będzie wyglądał następująco. No i tak, następny etap za nami, czyli polimery rozlane po całości miejsc newralgicznych. Pięknie guma rozprowadzona po całych nadkolach. Nie tylko. Listki progowe również zostały wykonane i obrobione. Nadkola przednie, lewe, prawe również jest obficie dolane. Wizerunek tego materiału na pierwszy rzut oka naprawdę wzbudza respekt. Jest to materiał, który po samym tym organoleptycznym wyglądzie potwierdza to, że jest środkiem, który świetnie zabezpiecza od uszkodzeń mechanicznych, a walory akustyczne dodatkowo namawiają nas do tego, by właśnie korzystać. Korzystać z niego w takich samochodach i korzystać z tej wersji, gdzie robimy to choćby nawet w tych miejscach punktowych, newralgicznych. Gdy budżet nie pozwala nam wykonać tego albo nie potrzebujemy takiej usługi, by wykonać całe podwozie tymi masami gumowymi, to właśnie alternatywą jest wersja mix. Miks materiałów, czyli woski suche w podwoziu, a miejsca newralgiczne, nadkola zrobione pięknie gumą.